Komenda Powiatowa Policji w Płońsku, starszy posterunkowy Łukasz. Proszę o wyłączenie muzyki.
Znowu mówili na mieście, nie, nocą poleciałem 200. Wiem, ale mogę jeszcze więcej. Wiesz, ale mogę, to nie przejdzie. Wiem, dawaj do góry jak winda. Jedź, ona mówi, że jest inna. Nie, za to jebie się w kiblach. Zje, przejebali na literce. Yeah. Znowu mówili na mieście, nie, nocą poleciałem 200. Wiem, ale mogę jeszcze więcej. Wiesz, ale mogę, to nie przejdzie. Wiem, dawaj do góry jak winda. Jedź, ona mówi, że jest inna. Nie, za to jebie się w kiblach. Zje, przejebali na literce. Yeah.
Nie śpię w nocy, palę szlugi, palę trap. Serce mam dla baby, serce dla rodziny, nie dla szmat. Palą wroty pizdy, nie myślę, co kurwa będzie jutro. Pokryją szmaty na sorze lub za 7 koła futro. Moje fazy dają znaki, ciężko tańczą mi na bani. Nie wiem, czy będzie na zawsze, czy tylko zostawię stanik. On ci płaci za jebanie, za to nigdy mu nie ścieli. W życiu rozpierdol jebany, przez to masz opinię szczery.
One nigdy siebie nie zmienią. Nie odpalą się, dopóki nie poleją. Mają dojebany czas i kleją. Szybkie jak numery Quebo i Okiego. Wstaje chyba nowy dzień. Mam melon słodki jak połowa dziwek, co się pienią. Duże dupy mają, ale nie dla siebie, bo to dzielą. Ej, jebać welon. Znowu mówili na mieście, nie, nocą poleciałem 200. Wiem, ale mogę jeszcze więcej. Wiesz, ale mogę, to nie przejdzie. Wiem, dawaj do góry jak winda. Jedź, ona mówi, że jest inna. Nie, za to jebie się w kiblach. Zje, przejebali na literce. Yeah. Znowu mówili na mieście, nie, nocą poleciałem 200. Wiem, ale mogę jeszcze więcej. Wiesz, ale mogę, to nie przejdzie. Wiem, dawaj do góry jak winda. Jedź, ona mówi, że jest inna. Nie, za to jebie się w kiblach. Zje, przejebali na literce. Yeah.
Szczerze się jak Helmex, marzy się SpaceX. Sorry małe, ja se pukam, a nie wejdę. Zrobimy se przerwę, odejdę, a nie zerwę. Nie myślę o innej, kiedy mówię znowu kręcę. Nowe gówno płynie, jak po tobie wchodzi zejście. W nocy pisze diabeł, leży nago, chciała więcej. Lubisz być karana, moja ma to podkreślę. Wypalasz to sama, pojebana suko, bierz mnie. To na stole. Na stole się sypie flex 350400, ślini się jak pies. Wyjebałem z miasta mroku emerytów tani ściery. Zostawiłem bilet w domu, żebyś nie musiała biec. Szukaj mnie, lepiej wydzwoni do nas, a jedna chciała mnie po dragach, druga po prostu kutasa. Nigdy nie siedziało mi, kiedy zostałem fuckboyem. Ziomal pyta się jak było, było tylko nastroje.
Znowu mówili na mieście, nie, nocą poleciałem 200. Wiem, ale mogę jeszcze więcej. Wiesz, ale mogę, to nie przejdzie. Wiem, dawaj do góry jak winda. Jedź, Ona mówi, że jest inna, nie, za to jebie się w kiblach. Zje, przejebali na literce, yeah. Znowu mówili na mieście, yeah, nocą poleciałem 200, wiem, ale mogę jeszcze więcej. Wiesz, ale mogę, to nie przejdzie. Wiem, dawaj do góry jak winda. Jedź, ona mówi, że jest inna. Nie, za to jebie się w kiblach. Zje, przejebali na literce, yeah.
I nie mogę spać. Ile jeszcze nocy tępi ten fałsz. Znowu zjadam prochy, jebany stan.